Nie mam fajnego screena, co nie?
Jeszcze nie zdążyłem włączyć nagrywania, ty wy już mnie szkalujecie, naprawdę.
Ale pokażę wam fajnego.
Lola.
No i...
Ej, a jeśli przyniosę sobie taką herbatę rozpuszczalną do pokoju i będę sobie ją mieszać z wodą z butelki, to będzie dobrze?
Nie.
W granulkach?
Znaczy będziesz miał po prostu chłodną herbatę.
Taką w granulkach? Taką granulkach?
No, no, no.
To tak, da radę, da radę.
ZW.
Nie, no czemu to mi to powiedzieć? Czemu powiedzieć, że nie da rady? Ty pajacu głupi.
Dobra, pajac to się robił SS. <laughs> Ogólnie to, że zapomniałem nagrać wstawki i oczywiście mi się później nie chciało, więc jestem w editingu i właśnie ją nagrywam. No to nie wiem, miłego odcinku czy coś.
Kto ci pozwolił?
Żartowałem.
Okej.
To prank, it's prank bro, <laughs> it's prank.
Good prank, good prank.
Marcin Dubiel prank.
Nie wiem, bo się boję, że mi wyśle jakiegoś dildosa albo coś. Ale przypadek. Nie wiem.
No tak.
Wyjebę ci z atomówki.
Atomówki były świetne. Aha, mogą być
Nie no,
No,
atomówki. A wy
Kurwa,
Einstein
lubiliście?
kumata.
był...
Ona jest kumata, lol.
Einstein musiał być, żeby wymyślić taką broń.
Panie psie,
On wymyślił? Nie wiedziałem.
Einstein to pisał się <laughs> Krzysztof Einstein.
zabiję go.
Jakie miał nazwisko? Albert Einstein?
No.
Albert.
Albert Einstein.
On miał na nazwisko Einstein.
A nie, a nie,
No
Einstein.
a nie Einstein to jest nazwisko.
właśnie. No właśnie.
<laughs> No właśnie.
Co za debil.
Nie.
A mogę kliknąć Alt S.
Ej, to będzie super odcinek.
Jak go zmontuję i wytnę
Ej, to będzie super odcinek.
Tak.
połowę go. No.
Tak, ale to na jutro.
W opisie?
75%.
I ratują zawsze, kiedy płaczę, boli.
Ej.
Co?
Czy podacie mój adres w opisie?
Tak.
I love Hot Moms zaakceptowało twoje zaproszenie na znajomych.
Tak.
Wow!
To zaakceptował?
Misiowna, ja dzisiaj jestem na telefonie
Dobra, to...
Masz na tym, na PW, P, tak.
taty.
Co na telefonie taty?
Dzisiaj jestem na telefonie taty.
Priv.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
I love hot mom.
Widzowie, jeśli wam się
To jest to tam.
Siema.
podobało, zostawcie łapkę w górę.
A, dobra, dobra.
Ekipa Fantasy.
Kto pytał, kto pytał, kto pytał, kto pytał, kto pytał, kto pytał?
Nikomu się nie podobało.
Co on gada?
Kto pytał?
Nikomu się
Mam nadzieję.